Tick tock, the clock keeps ticking. I don't know what I should
No i tak zaczynamy dzisiejszy dzień.
Hej, hej, tak zaczynamy właśnie dzień.
Witajcie kochani, Krzysiek właśnie wyjął to ciasto do rogalików francuskich, całą noc odpoczywało, ale, ale to nie będzie wcale tak łatwo, bo później znowu na dwadzieścia minut, a później jeszcze chyba do wyrośnięcia, także to jest dłuższy proces, ale mam nadzieję, że będą pyszne i na pewno damy Wam znać, kochani.
Tak.
do. I don't know what I should do, and I wish you would be right here with me. My mind is filled with pictures of when we used to dance, but now I
Zobaczcie, moje tulipanki już padły, a Nelci kwiatki jak pięknie się trzymają. Ten bukiecik na Dzień Kobiet, no powiem Wam, że długo już stoją. Dzisiaj u nas, moi drodzy, produkcja rogalików pełną parą. Jak mogliście zauważyć na początku tego vloga, pokazywaliśmy Wam mniej więcej procesy tworzenia. Ja oczywiście jako pomocnica Krzyśka. Natomiast powiem Wam, że naprawdę bardzo e, taki długotrwały proces, jeżeli chodzi o te rogaliki francuskie, ale myślę, że smak wszystko nam zrekompensuje. Jesteśmy w pokoju Nelci i ogólnie w całym domu przepiękne słońce. Wszędzie mamy otwarte okna, e, odbija się słońce, słychać śpiew ptaków. E, ma być koło dziewięciu stopni chyba u nas. Już nawet pewnie nie wspominam, jak jest we Wrocławiu. E, zawsze we Wrocławiu jest najcieplej i zawsze porównujemy się z Wrocławiem, że w Wrocławiu tak ciepło, a u nas tak yy, chłodniej. No ale słuchajcie, cieszymy się bardzo, dlatego że jest na zewnątrz przepięknie. E, teraz nasze rogaliki będą potrzebować jeszcze dwie godzinki, aby wyrosły i potem szybkie pieczenie i będą gotowe. I dzisiaj myślę, że tak jak Wam mówiłam, zrobimy sobie, ja sobie przynajmniej zjem takiego jednego rogalika francuskiego. Jedna półeczka to będzie na słodko, a druga będzie wytrawna. Jestem w pokoju Nel, dlatego że Nelcia została dzisiaj w domu i o tym właśnie chciałam Wam powiedzieć i po prostu usnęła teraz sobie pod kocykiem na podusi w salonie i ja stwierdziłam, że troszeczkę chcę z Wami porozmawiać, więc przyszłam tutaj do niej do pokoiku. A dlaczego została w domu? Leoś oczywiście jest w szkole, a Nel została w domu, dlatego, kochani, że wczoraj jakoś tak około godziny dwudziestej drugiej e, przebudziła się i wymiotowała, niestety wymiotowała kilka razy w nocy, także miałyśmy kompletnie nockę dzisiaj nieprzespaną e, i słuchajcie, e, gorączki nie ma, miała też e, przed pójściem spać wczoraj, wiecie, ala biegunkę, więc powiem Wam, że no nieciekawie. Natomiast ja nie podejrzewam tutaj zatrucia, podejrzewam to, że ona po prostu jak wrócili wczoraj ze spacerku, zjadła e, rosół bardzo szybko, z wielkim apetytem, bo tak naprawdę mm, dało się to zauważyć. Także zostawiliśmy ją dzisiaj w domku, e, daliśmy jej elektrolity, dużo, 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 dużo pije e, i powiedziała, że troszeczkę się teraz prześpi, bo potem chce pójść e, do sklepu tutaj u nas na wsi i troszeczkę po ogrodzie sobie pospacerować, bo tak jak mówię, pogoda jest przepiękna. Jest troszeczkę osłabiona, ale absolutnie żadnej gorączki nie ma. Także myślę, że, że taki spacerek tutaj w naszym ogrodzie dobrze jej zrobi, troszkę się, wiecie, jakby zregeneruje. Także o, tak u nas wygląda sytuacja. Mam nadzieję, że wszystko jej szybko przejdzie, dlatego że ona bardzo czeka na jutrzejszy wyjazd z przedszkolem. Jadą do naszej fabryki misia w Białymstoku, czyli do takiej sali zabaw. I Nelci grupa jedzie jutro, Leosia jedzie za kilka dni i ona po prostu cały czas o tym mówi i nie może się doczekać, więc mam nadzieję, że do jutra wszystko będzie spoko, do jutra wszystko jej przejdzie. Zaraz zresztą zobaczę, bo pewnie za chwilkę się przebudzi. No i tyle. I dzisiaj stwierdziłam, że ten rosołek w sumie to chyba dobrze jej zrobi, ale bez makaronu dzisiaj, więc dzisiaj po prostu zje sobie rosołek bez makaronu. Także tyle, kochani, tak, taki update'cik, tyle słowem wstępu. Mam nadzieję, że miło spędzicie z nami czas. Koniecznie dajcie znać, jak się czujecie, jak tam u Was. No i co? I tyle, kochani. Działamy, lecimy dalej z tym vlogiem. Bylebym zapomniała, w ogóle Krzysiek dzisiaj do mnie mówi, o, ty dzisiaj taka pani wiosna, bo słuchajcie, tak naprawdę było ym, dzisiaj tak wcześniej ciepło, że chodziłam po prostu w koszulce na ramionczkach, teraz założyłam sweterek ym, i miałam Wam pokazać, bo jakiś czas temu byłam w Zarze i trafiły w moje ręce dwie rzeczy, więc teraz Wam pokażę torebkę, która bardzo mi się podoba. Dawno nie kupowałam sobie żadnej torebki, a ta, powiem Wam szczerze, mega mi się spodobała. I mam też buty z super przeceny, ale buty mam już w swojej ala garderobie, więc pokażę Wam później, a za chwilę się biorę za toaletkę. Więc słuchajcie, tak mi się ta torebka spodobała. Przepiękna, zobaczcie, prezentuje się tak, na złotym łańcuszku. One były chyba jeszcze czarne, natomiast ta karmelowa, trochę kawa z mlekiem, bardzo mi się spodobała, jest taka pikowana, zobaczcie, możemy ją nosić oczywiście w rączce, możemy ją sobie nosić, zobaczcie, tak na ramieniu i powiem Wam, że mega mi się podoba, śliczna jest i kupiłam ją na promocji, była przeceniona za stu, ze stu trzydziestu dziewięciu na sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i zobaczcie, jak fajnie wygląda, jest rozpinana i prezentuje się tak. Także miałam Wam już ją pokazać jakiś czas temu, ale kompletnie o niej zapomniałam i tak teraz stwierdziłam, że Wam pokażę. Zobaczcie. Także taki mój nowy nabytek z Zary. Bardzo mi się te torby pikowane podobają, więc będę sobie miała coś nowego, słuchajcie, e, na wiosnę. Zobaczcie, już zaczynają rosnąć i co dwie godziny, bo mówiłam przed chwilą, że dwie godzinki.
Około dwóch godzin, tak, nawet trzy, albo dopóki nie zwiększą tak jakby podwójnie swojej objętości.
Podwójnie. Czy one...
Także zobaczymy, obserwujemy, ale widzę, że puchną ostro.
Mhm. Czyli one będą po prostu mega duże, więc taki jeden na pół rozkrojony, myślę, że fajnie, fajnie będzie.
No tak, zależy jeszcze tutaj o ten na dole wyszedł mi ogromny.
Mhm. A ile Ci wyszło? osiemnaście czy mniej?
Yy, osiemnaście, no powinno dziewiętnaście być, ale jakoś mi wyszło osiemnaście.
No to super. Nie, osiemnaście ma być.
Aha.
osiemnaście, dobrze ci, myszko, wyszło.
A no tak, dobrze, dobrze.
osiemnaście, osiemnaście ma być, no i super. Ja to wiecie, już tu kalorykę sobie sprawdziłam, że jeden ma dwieście czterdzieści kalorii, no ale jeszcze wiecie, dodatki. No ale jest fajnie, bo ma być osiemnaście, wyszło osiemnaście, więc super. A dzisiaj na śniadanie u Krzysztofa śniadanie mistrzów, że tak powiem, czasem bywa i tak. Naszła ochota na zupkę chińską.
Rosołek.
Rosołek polski?
Tak.
Polski, no. Polski rosołek. Nie, w domu mamy rosół dziś na obiad i wczoraj był. O nie, słuchajcie, wczoraj był na obiad rosół i dziś też, a Krzysztof tutaj sobie robi zupka a la chiński rosół. No po prostu rewelacyjnie. Także dzisiaj, dzisiaj dwa rosoły będą, Krzysiek, na śniadanie i na obiad.
Coś na szybko.
Tylko troszkę jeden bardziej zdrowszy i domowy, a drugi troszkę mniej. Ja wypalam tą świeczkę, wypalam, wypalam, a słuchajcie, ten knocik mi się zatopił, więc zaraz będę musiała go troszeczkę yy, odgruzować, ale powiem wam, że dzisiaj jest tak pięknie. Zobaczcie, właśnie wrócił Leo i powiem wam, że jest cudownie. Powiem wam, że jeżeli chodzi o Nel, no to myślałam, że będzie lepiej, natomiast jest tak sobie. I teraz zaczynam tak się zastanawiać, oczywiście, czy to nie jest jakiś wirus, bo jak Krzysiek odbierał Leosia, no to panie mówiły właśnie w przedszkolu, że to może być wirus. E, więc Nelcia y, prawie w ogóle nie chce jeść, biedactwo moje kochane. E, troszkę tylko wypiła elektrolitów, trochę wody, troszkę soku jej z wodą dałam. Mam jej też taką saszetkę e, przeciwbiegunkową, przeciwbiegunce. Także, no ale wiecie, tak cały czas tylko się przytula, cały czas tylko przytulamy, siedzimy, przytulamy się, tulimy się, tak zamyka oczka, ogląda sobie bajeczki, także dzisiaj jest taka słaba. A tak myślałam, że może uda się, żeby sobie wyszła troszkę na świeże powietrze. No zobaczymy, jest cieplutko, jest jeszcze słonecznie, więc zobaczymy, będziemy ją po prostu e, obserwować. Ale taka bidulka kochana, wiecie co, jak tak dzieciaczki, no nie, przeziębione, czy jak jakiś wirus, czy jak chorują, to aż po prostu serce mięknie, także, także zobaczymy, jak to będzie dalej. Słuchajcie, pora sprzątnąć te kosmetyki stąd i tak jak mówię, cały czas tutaj się ostatnio maluję. Tutaj mam to lustro, bardzo je lubię. Tutaj też jest okno, jest światło dzienne i powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo mi się tutaj fajnie maluje i robi mi się makijaż, więc stąd też decyzja, aby tutaj pojawiła się toaletka, więc sprzątam kolorówkę. Zaraz przyniosę najpierw pufę. No i co? I zmieniamy troszkę. Jest i Leoś. <laughs> Cześć kochanie, bo Leoś wam coś chciał powiedzieć na temat swoich kart, prawda?
Że, że już mam ich za dużo i, i już wyjmuję kartę.
No właśnie, bo Leoś ma tyle kart, bo on kolekcjonuje, że już mu się nie mieszczą w jego piłkarskim albumie, tak?
Na przykład pokażę wam, kto wyszedł.
O, zobaczcie.
Poczekajcie. Na przykład, bo wujek mi kupił i Mam Ronaldo.
No, o, pokaż. O, i trafiłeś Ronaldo i trafiłeś Lewandowskiego, tak?
No tak.
No to super, bardzo fajnie. Czyli co, teraz te karty, które ci się nie mieszczą w albumie, e, czekają na nowy album. Odkładasz sobie.
No ale poczekaj, tylko zobaczę, ile na razie wyjąłem.
Dobra.
Wyjąłem na razie bardzo dużo.
Zobaczcie, to jest misja odklejania naklejek i sprzątania. Wow, no to naprawdę dużo. Powiem Ci, że masz ogromną kolekcję, Leosiu, kart. A powiedz mi, skarbie, jak dzisiaj jadłeś w przedszkolu? Co było dobrego na obiad?
Mm, no ten. Na obiad pierogi z truskawkami.
Uuu, to ulubione.
No.
Zjadłeś ładnie?
Tak.
I zjadłeś pierogi. Dokładka była, czy nie?
Tak.
No to super. A na śniadanko co było?
Kanapki z pasztetem.
I co zjadłeś?
Tak.
No to super. Tylko zupki Leoś mówił nie jadł dzisiaj.
No tak.
Dobra, no to super, fajnie.
Mama, a wiesz, a ile to um, dwanaście plus siedemdziesiąt trzy, dwieście siedemdziesiąt trzy?
Hmm? dwanaście plus dwieście siedemdziesiąt trzy?
Tak, bo ja mam tyle kart, bo wujek liczył.
Uuu, zaraz. Czekaj, dwieście siedemdziesiąt trzy i dwanaście, dwieście osiemdziesiąt pięć, tak? To będzie dwieście osiemdziesiąt pięć.
To ja mam tyle kart. Kart.
Mama musiała policzyć, wiecie, tak szybko. No to super, no to masz ogromną kolekcję.
I'm thinking of you. I'm thinking of you.
No dobra, zobaczcie, mam tutaj mojego rogalika. Przekroję go sobie na pół i pokażę Wam, jak go dzisiaj zjem. Trochę mi wyszedł fail, bo przy krojeniu, tak, tak, już sobie mm, zajadam, bo przy krojeniu mi się rozwalił mm, i odrywałam tutaj końcówkę. Ale zobaczcie, wygląda zacnie. Opcja numer jeden, masło e, i oczywiście ten pyszny dżem z czarnej porzeczki od Kawałek Raju. Zaraz Wam pokażę, z czym jem, czy z czym zjem drugą połówkę. Powiem Wam, że moje odczucia są takie, że croissanty znikną z prędkością światła, bo są naprawdę przepyszne. No i opcja numer dwa. Bardzo fajnie też dodać sobie tutaj, nie wiem, czy łososia, czy jajko sadzone. Ja na szybko ser, szynka, rukola, pomidorki. Zobaczcie, chciałam Wam jeszcze pokazać, co moja mama kupiła Nelci, bo Nelcia bardzo lubi te ryżowe wafelki. One są zbożowo-ryżowe i wiecie co, jak nic nie wchodziło, tak wafelki <laughs> weszły jak złoto, jak to się mówi. No dobra, coś tu powolutku już zaczyna się dziać. E, zobaczcie. Zobaczcie, tutaj postawiłam toaletkę. Tam przewędrował e, eukaliptus. Tu na razie te kwiatki zostają. Zobaczcie.
Zobaczcie, jest coś takiego. Tak jak Wam mówiłam, ja lubię łączenie złota ze srebrem, to już u mnie w domu możecie zauważyć. No i zaraz tutaj polecą jakieś dodatki. Ta pufa jest super, a tak Wam powiem szczerze, że teraz rzadko coś tam w tym moim beauty roomie, w moim biurze robiłam. Malowałam się częściej też tutaj, więc, więc myślę, że tu będzie fajne miejsce. No i zobaczcie, tak jak <laughs> Wam przed chwilą pokazywałam, coś tu już zaczyna się dziać. Jutro zabiorę się jeszcze za organizację tych trzech szafek, bo tam na przykład, zobaczcie, już Wam pokazywałam, mam mnóstwo pomadek, tak? I to jest takie, że tak powiem, nieogarnięte, więc te pomadki stąd sobie pójdą. Tutaj włożę taką kolorówkę, którą najczęściej i najbardziej lubię mm, używać. Też jakieś produkty do wieczornej pielęgnacji, bo tutaj zobaczcie, na przykład ustawiłam sobie swoje ukochane serum, tu mam kominek, coś do pielęgnacji ust, tutaj kolekcja moja Jo Malone, e, czarne zostawiłam sobie tam perfumy, żeby tutaj się nic nie gryzło. Także zobaczcie, wygląda to tak i tak jak mówię, te trzy szafeczki będą jeszcze przeze mnie w najbliższych dniach organizowane. Także powiem Wam, że na ten moment jestem bardzo, bardzo zadowolona, bardzo mi się podoba i cieszę się, że podjęłam decyzję, że toaletka wędruje tutaj, nie zostaje już więcej w biurze. Pufa jest oczywiście od dekoracji Irys, tak samo moja toaletka, konsolka jest również od dekoracji Irys i taką podobną mamy właśnie też w korytarzu. Jeszcze lustro muszę umyć. Zobaczcie, jak to fajnie się tutaj prezentuje. Także teraz powiem Wam, kochani, że więcej też fajnych miejsc do nagrywania. Myślę, że na tym tle też będą fajne filmiki, przynajmniej na BOOGIESILVER. A jak e, będę już ogarniać e, moją ala garderobę, taki mój pokój, wiecie, z kosmetykami, perfumami, torebkami, butami i ciuchami, to na pewno Wam pokażę, jak to wszystko sobie tam zorganizowałam. Nelcia właśnie pogasiła światła, bo już chce bardzo iść spać. Ale jeszcze sekundka, zanim ją położymy. Także ja moją metamorfozę zostawiam już na jutro. I zobaczcie, jak Nelcia tutaj pięknie pogasiła światła i odpali, odpaliła nasz projektor, który polecam Wam cały czas, bo to jest po prostu jedno wielkie wow. O, już się lepiej czujemy. Wraca energia. Kochani, chciałam Wam polecić ten hummus, on jest przepyszny, ja go kupiłam w Lidlu. Jak wiecie, ja ostatnio robiłam w Thermomixie hummus kilka razy i jest nie do podrobienia, najlepszy jest domowy hummus, ale czasem po prostu się jakoś nie chce, czy też nie ma składników, no i tak na szybko e, taki hummus zajadamy, więc ten Wam mogę polecić, bo jest przepyszny.
No i moja kolacja, krem ze szparagów, ten sam co wczoraj. Nelcia leci spać, ehm, zanoszę jej jeszcze binga, bo ona sobie lubi, wiecie co, pokolorować, pokolorować, poczytać jeszcze, poprzeglądać, czy to książki, czy jakieś gazetki, także niosę jej jeszcze binga. I mam do Was takie pytanie, jeśli macie ochotę, żebyśmy tu poruszali z Krzyśkiem jakieś tematy, albo jakieś pomysły co do vlogów, czego chcielibyście zobaczyć więcej, to koniecznie dajcie nam znać, koniecznie nam napiszcie, na pewno weźmiemy sobie jakieś tam mm, Wasze pomysły do serca. Także też jeżeli macie do nas jakieś pytania, chcecie, żebyśmy na coś tam Wam odpowiadali, bo jest tych pytań naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja muszę do nich powracać, a tak miałabym wszystko po prostu pod jednym vlogiem. Także jeżeli e, macie jakieś do nas pytania, czy chcecie widzieć czegoś więcej we vlogach, czegoś mniej, jakiś taki koncert życzeń zrobimy, e, to napiszcie koniecznie. Tak, kochani, a tymczasem żegnam się z Wami, ściskam Was serdecznie, pozdrawiam cieplutko, widzimy się już jutro. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pozdrawiam Was serdecznie, dużo spokoju Wam życzę i wszystkiego dobrego. Buziaczki, hej, pa!
Now it's too late, I'm out of time, but I'm still thinking of you. My heart keeps on bleeding. I have scars that won't stop healing. They're all there because of you. It's my fault. I'm